Cześć, witajcie, jestem EiDay Gameplay, a jak zawsze jest obok mnie Cezar.
Dzień dobry, dzień dobry.
No właśnie, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o jakże smutnej sytuacji, jaka dotknęła portal Ask.fm, czyli o dziewczynie, która, nie wiem, czy ona się powiesiła się chyba, tak.
Siła się w pokoju.
Tak, 14-latka, która została bardzo zhejtowana przez ludzi, którzy na tym portalu siedzieli. Jak i pojawiły się słuchy, że niestety to mogła być też także choroba, która powodowała u niej rozdwojenie jaźni i ona sama sobie jakby te hejty pisała, ale na razie zostańmy przy tej wersji, że to przez innych ludzi. Czarku, że tak sobie pozwolę się powiedzieć, masz swoje 5 minut w tej sprawie.
Moje wejście.
Tak.
Tak, to jest Ask.fm, każdy wie, co to jest, jak ktoś nie, to tam po prostu zakłada się profil, zadaje się pytania, ma się awatar, ma się tło, niekoniecznie awatar to może być z Google grafika, jakaś atrakcyjna panna.
Nie.
Ale sprawa jest taka, że od 8 sierpnia bodajże tego roku, naszego 13, premier David Cameron wezwał do bojkotu podłych stron. Tutaj mam to otwarte na wprost. To gazeta TVN24 Wyborczo o tym mówiła. 14-latka powiesiła się, bo była nękana przez internet. Tak, ona założyła Aska. Aska, zakładam, że Aska, ona była fejmem, bo była, tam miała tych dużo pytań, to w Wielkiej Brytanii miało miejsce, tam są otyłe. Tam jej pisali, ty obrzydliwa suko, idź się zabić, wszyscy będą szczęśliwi. I ona objęła taką taktykę, wzbudzę u nich poczucie winy. Ja tak to odbieram.
No.
Wzbudzę u nich poczucie winy, że na przykład ja teraz mam Aska otwartego i sobie sprawdzam stronę główną. Tutaj są hejty.
Usunęli teraz strumień ostatnio.
Strumień? O, to ja nie wiem.
Strumień, takie coś, że...
Jesteś obrzydliwa. I jakaś moja obserwowana dziewczyna pisała strasznie. I dała jeszcze swe zdjęcie. I tak, na hejty można, ona zrobiła tak, że chciała, żeby ludzie poczucie winy i odpisywała im, o, jak ktoś jej napisał, jesteś tak brzydka, że najlepiej jakbyś się zabiła, to ona, a będziesz szczęśliwa, jak się zabije. I ona to na pewno na początku nie brała tego na poważnie, ale że była pewnie nie pierwszej urody, nie drugiej również. To jak Niemki z Wielkiej Brytanii są te dziewczyny. Tam w ogóle jest bardzo duży procent zdemoralizowanych nastolatków, takich co...
No, jest to bardzo ładnie pokazane w serialu Skins, który wam polecam. Możecie sobie w przerwie między obiadem a śniadaniem sobie obejrzeć Skinsy.
Tak. Pomieszał się.
Odcinek, tak.
Dobrze, przejdźmy do tej dziewczyny. Na tym asku ludzie ją hejcili. I ona odpisywała, odpisywała.
Naprawdę będziecie szczęśliwi, jak umrę. I w końcu to przez miała tyle razy to wypowiedziała, że po prostu coś jej się ujebało na głowie, przepraszam za wulgaryzm.
W końcu umarła.
To jest, myślę, jedyne słowo, jakie można tutaj określić. Ujebało jej się po prostu coś w rozumienie i się powiesiła i komputer był w pokoju włączony z tym askiem. To podobna sprawa jak z tymi fankami Biebera, które zawsze przy śmierci na tych Imaginach mają na słuchawkach z iPhone'a Biebera. Tutaj był Ask.
Ale czemu?
No czemu? Czemu? Bo była tak zhejcona, mimo że to byli ludzie z internetu. Ona ich nawet nie widziała na oczy.
To może być jedna osoba.
To mogła być jedna osoba właśnie, a ona się tak przejęła czymś takim. A to ludzie często robią, nie na przykład, bo są takie przypadki hejtu, że jakaś koleżanka jest zazdrosna, że w jakiejś dziewczynie zakochał się chłopak, który jej się podoba, to on będzie hejcić na asku. Ale to byli ludzie z internetów, kompletnie nieznani dla niej. I ona się nimi przejęła.
Się wyłącza z Aska.
Anonimowe pytanie.
Tak, wyłącza się anonimowy, można zamknąć konto, jeśli komuś się to nie podoba, ale zawsze, Czarek, musi się znaleźć jeden. Wszystkich nie uszczęśliwisz, choćbyś się zesrał. Taki cytat z bardzo
To jest selekcja naturalna.
ładnego, tak, bardzo ładnego filmu Stara Baśń, Twoja stara baśń, który wam serdecznie polecam.
To jest taka głupia sprawa, bo wydawać by się mogło, że co, że jeżeli ona zginęła, bo ona może i tak wcześniej pewnie była na coś chora.
No.
Chodzi mi o chorobę umysłową, bo tak to normalny człowiek by się nie przejął hejtami na pewno. Ja rozumiem, że jakby ją w szkole bardzo zgnębili, ale to były hejty z internetu. To co teraz mam zamknąć Aska, to jest korporacja jak Facebook, może mniejsza, ale to są duże pieniądze dalej. I jakaś firma ma zamknąć tego Aska, bo jedna osoba zginęła. To nie wiem, jakby na przykład załóżmy od alkoholu ile ludzi ginie.
Zaraz się ktoś powiesi, bo znaczek Gogli jest, ma już żółtą literę, no.
On jest daltonistą i mu się myli i nie widzi dudni na przykład.
No.
I ten. No ale co? Na przykład od alkoholu załóżmy ginie ileś tam tysięcy, setek tysięcy ludzi dziennie. Nie wycofałem tego, nie da się. Czy przez Facebooka ktoś kogoś zhejcił na Facebooku, pewnie też ktoś kiedyś umarł. Albo nie wiem, w pracy skoki na bungee. Ile było wypadków śmiertelnych w skokach na bungee? I teraz mam tego zakazać na całym świecie. Zawsze jest jakiś wyjątek. Ale tutaj są słowa padły, że rodzice tej dziewczyny domagają się odszkodowania bardzo dużego i zamknięcia w ogóle portalu. Bo przez to giną ludzie. Nie, nie giną przez to ludzie. To jest portal rozrywkowy. Zupełnie rozrywkowy.
A to, że ktoś źle odbiera to pojęcie, to nie jest wina założycieli. Założyciele... A jakaś reklama. Założyciele zrobili portal, żeby dać ludziom rozrywkę, może w mniejszym stopniu, w większym stopniu zarobić.
No.
Z pomysłem. Nie było wcześniej chyba czegoś takiego.
Nie, raczej nie. No, ludzie się pytają.
No i teraz, czy oni powinni zapłacić to odszkodowanie? Nie powinni.
Ja swojego aska mam. Każdy tutaj się dobrowolnie wchodzi na to, się rejestruje. Można się na tym wybić, to możesz być idiotą, który się wybije i będziesz miał potem idiotów fanów.
Fejmem.
No jeżeli komuś to odpowiada.
W adnotacjach odniesienie do askowych fejmów.
Tak, będzie tam, nie wiem, link do takiego Gziego lub może Ashan, no nie wiem. W każdym bądź razie będzie...
Ty miałeś odcinek o askowych fejmach?
Tak, miałem, ale to się nie sprzedało.
Tutaj.
<laughs> Nie sprzedało! Idą pieniądze.
Hajs goni hajs.
No, pieniądz goni pieniądz.
Prawda? Rób hajs dalej, rób hajs dalej i nie oszalej. Tak. Jest... Ciekawe, czy ta 14-latka przeczyta regulamin serwisu rejestracji.
Nie wiem. Ja też nie czytałem.
Ja też nie czytałem, ale rejestruje się w usłudze. Ktoś udostępnia usługę, tak? Ktoś, jakiś korporacja udostępnia na półkach alkohol. Możesz od tego umrzeć, możesz. Tak, nawet od apapu możesz umrzeć, jak zjesz 10 paczek. Chodzi o to, że trzeba potrafić korzystać, bo jak się nie potrafi, to są konsekwencje i tyle. No.
No, trzeba mieć 13 lat albo 14-latka. Takie...
Wiedziała, co się dzieje. Ciekawe, czy ona nigdy nikogo tam nie zhejciła. A chyba to było tak, że ją ktoś udostępnił, bo ona była taka brzydka, że ją udostępnili. Wiesz, wiadomo...
To była ładna, znaczy no...
Nie, nie była, właśnie była brzydka. Wiem, że o zmarłych się mówi ładnie, miło albo wcale.
Pokaż mi jej zdjęcie.
Ale nie ma, bo już nie ma jej aska, chyba mnie zostawili konto.
Ale zdjęcia nie ma.
Nie ma. No co z grobu jej zrobią z książeczką, no zastanów się.
No nie wiem, no może by jakieś zdjęcie dali, żeby pokazać.
Oaza. Askowa oaza. Zginąłeś przez Nie, twoja przyjaciółka zginęła przez hejty na asku. Zamów askową ceremonię pogrzebową.
<laughs> To jak przebiega pogrzeb, jaka trumna?
Niedługo tak się stanie.
Och, tak, dodaj wideo, o tak, a jesteś brzydka, żal mi cię, gruba krowo. To jest też troszeczkę problem ludzi, jacy tam to piszą, bo to ludzie szmaty po prostu takie rzeczy piszą. Tak czy siak, no... Trzeba być, no... chorym, żeby się za to zabić, ale trzeba być też chorym, żeby takie rzeczy pisać.
Wrażliwe jednostki będą wrażliwymi jednostkami, a to jest... W sumie to myślę, że ona by się mogła zabić przez to, że pani była winna grosika lub przez inny, większy, mniejszy problem.
No tak.
W każdym razie to już trwa 9 minut.
9 minut.
9 minut.
O Asku. Także rejestrujcie się na Asku, to jest ciekawe, ale pamiętajcie, na świecie ze wszystkiego, szczególnie z internetu, trzeba umieć korzystać, bo one wysysają mózg.
Ale po prostu nie chcemy, żeby tam Polak trafił gdzieś na jakieś ten, że się zabił. Więc korzystajcie z umiarem. No to adios tam, pożegnaj się.
Do widzenia, zapraszam do subskrybowania EiDaya.